Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Witajcie w moich skromnych progach. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o mojej kolekcji noży. I na samym króciutkim wstępie muszę Was przeprosić, ponieważ ten film jest lekkim bajtem. To znaczy nie jest jakimś tam kłamstwem wielkim, że chciałbym Was okłamać. Pokażę Wam dzisiaj dużo noży, które posiadam. Natomiast nie jest to kolekcja, albo inaczej mówiąc, nie jest to ściśle kolekcja, ponieważ ja nie jestem kolekcjonerem. Ja noże często wymieniam, jest tylko kilka stałych elementów w moich zbiorach. Każdy nóż ma swoją y, funkcję i każdy nóż służy do czego innego i nawet jak mam E D C jakieś, to one też mają swoje przypisane funkcje, że jednego noszę, jak mi go mniej szkoda, w takich trudniejszych warunkach, bardziej do pracy, a drugi nóż jest natomiast powiedzmy, że gdzieś bardziej na miasto, na wyjście, a trzeci nóż to już w ogóle jest po coś tam. Także nie jestem kolekcjonerem, wymieniam bardzo często noże. Widzieliście już sporo moich noży, których już ze mną nie ma. To jest jakieś Ruike P osiemset jeden, to jest jakiś Rad jeden, to jest jakieś Sanrenmu siedemset dziesięć albo jakiś tam Ka-Bar Dozier. Bardzo dużo tych noży się przewinęło, Sok Terminus też był i też już pojechał. Ja po prostu często zmieniam noże, lubię eksperymentować, lubię mieć nowe narzędzia i dlatego po prostu nie są one u mnie stałe w zbiorach. Dlatego nie jestem kolekcjonerem, bo kolekcjoner ma stały zbiór i go tylko powiększa, a ja jestem człowiekiem, który nie ma pudełka, które musi zapełnić, albo nie mam danej ilości noży, którą muszę mieć. Najlepiej to, żeby mieć jak najmniej tych noży, bo wolę tutaj absolutny minimalizm, no ale niestety walczę ze sobą i przegrywam, bo się nie da absolutnego minimalizmu. Niemniej jednak pokażę Wam dzisiaj sporo noży i mam nadzieję, że nie obrazicie się na mnie z tego powodu, że to nie jest taka ściśle mówiąc kolekcja, ale tych noży i tak będzie sporo. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Nie przedłużam już, przejdźmy na stół. I jesteśmy już na stole, czołem, czołem jeszcze raz. Powinienem sobie tak wymyśleć, jak Brutus ma, tak? To ja powinienem coś innego, żeby na stole móc pokazywać. Nieważne, witam Was jeszcze raz w Sharp Dayowo-Brutusowym stylu, czyli na stole właśnie, tak, że na powierzchni coś Wam pokażę. Mam nadzieję, że wszystkie te graty, które tu zgromadziłem, się zmieszczą. I tak, pokazuję nie tylko noże, pokazuję też scyzoryki i multitoola. Zaraz Wam przejdę do niego, bo on ma pełnoprawne ostrze. Nie będę pokazywał multitooli innych, chociaż scyzoryki i multitoole można by było pokazać zupełnie, zupełnie inaczej, ale już nic nie pokazuję, tylko gadam. A gadanie jest nudne. Zaczniemy od czegoś, co de facto sprawiło, że mam ten kanał. Czegoś, co sprawiło, że stwierdziłem, że się zainteresuję tą branżą i wsiąkłem totalnie. Kilka lat temu kupiłem po latach scyzoryk i chciałem taki, który ma wszystko i będzie najbardziej um, uniwersalny, bo zawsze lubię takie narzędzia, które mają w sobie wszystko, są najbardziej uniwers- uniwersalne, ale nie przesadzone, bo jak sobie weźmiemy Swiss Champa, to już jest przesadzony według mnie mocno, a ten jeszcze nie był taki gruby i oto zjawił się u mnie Victorinox Deluxe Tinker, koń roboczy tego kanału i najczęściej używane przeze mnie narzędzie. Narzędzie, które było wielokrotnie już polerowane, jak widać, i narzędzie, które spadło z szóstego piętra na bruk, na chodnik i przetrwało. Wystarczyło troszeczkę pokleić i już jest cały czas dobry. Więc naprawdę jakość Victorinoxa i wytrzymałość bardzo, bardzo na plus. Widzicie ten scyzoryk we wszystkich moich filmach jako, jako taki benchmark, nie wiem jak to po polsku powiedzieć, benchmark wielkości, bo scyzoryki są bardzo rozpoznawalne, dziewięćdziesiąt jeden milimetrów średniej wielkości scyzoryki, więc porównuję każdy kolejny sprzęt właśnie ze scyzorykami, żeby dać Wam jakąś taką miarę, bo sorry, ale Sanrenmu siedemset dziesięć to nie jest żaden klasyk ani legenda, to jest już dzisiaj przepłacony <clears throat> słabej jakości nóż, no bo tak trzeba to już powiedzieć w dzisiejszych czasach, ze słabej stali. To nie żadna legenda, legendą jest to. To jest konstrukcja, której używał MacGyver i jeszcze wielu, wielu przed nimi i przed nim i wielu, wielu po nich. Więc koń roboczy mojego kanału, najczęściej używane narzędzie u mnie w domu de facto. Najczęściej sięgam po ten scyzoryk, głównie po nożyczki, bo ma dobre, jeszcze ostre po kilku latach, więc naprawdę, naprawdę lubię. Jakbyście chcieli Deluxe Tinkera, to mam film, to jest mój pierwszy film, więc wybaczcie to, jak tam się w ogóle, jak tam się wyrażam i co się tam dzieje. Natomiast jak widać, ostrze troszeczkę już przytarte, już, już troszeczkę się wysłużyło, ale ostrzone, cały czas da, dobre, cały czas daje radę. Z tym, że pamiętajcie, że scyzoryk taki klasyczny ma ostrza dwa i to ostrze też było gdzieś tam już ostrzone i jest cały czas dobre. Często też używam do jakichś takich bardziej ym, prac delikatnych, czasami trzeba takie prace wykonać, więc dwa ostrza w jednym scyzoryku. Jak chcecie Deluxe Tinkera, to cały czas po kolejnych latach, po czterech latach, trzech od recenzji, mogę powiedzieć, że polecam bardzo. Kolejny mój nóż, pierwszy chyba nóż z głownią stałą, nóż tani, czyli kiedyś tani, przepraszam, dzisiaj już nie jest, czyli Morka dwa zero, zdaje się tak, Morka dwa zero, kiedyś była czerwona, potem była przerobiona, taka fancy, fantastyczna pochewka epokowa od mojego serdecznego przyjaciela Łukasza, nazywanego przez niektórych królikiem bądź starym królikiem, bo ma też brata, który jest młodszym królikiem. Pozdrawiam obu serdecznie. Jeszcze przyjaźń z dawno, z młodego dzieciństwa, z młodości do dzisiaj przetrwała. Jak widać, Łukasz robi bardzo fajne rzeczy, zupełnie Inny styl jest to niż gdziekolwiek indziej. Robi te rzeczy tak na styl trochę odtwórczy historycznie, słowiańskich wojów i tak dalej, i tak dalej. Ale sama morka nigdy chyba nie była ostrzona, może raz. I używam jej na wyjazdach jako taki nóż bushcraftowy, natomiast rzadko używam tej morki, muszę przyznać, i trzymam ją głównie z sentymentu. Jest ostra, jest dobra, natomiast nie jest to idealny nóż ani do kuchni, ani to nie jest idealny nóż jakiś tam wyjazdowy. To jest dobry nóż bushcraftowy dla klimatu. Można sobie podtrzymać, można sobie pokroić, coś zjeść, coś wystrugać i przeciąć sznurek. Jest fajnie. Nie jest to idealne narzędzie, natomiast ma, ma duszę według mnie i dlatego trzymam, i dlatego lubię, i dlatego jest u mnie i myślę, że się tej morki nie pozbędę, tym bardziej, że jest taka pochewka, to już teraz w ogóle bym się nie mógł tej morki pozbyć. A pochewka wykonana dla mnie za darmo, więc tym bardziej jako prezent. Morka ze mną zostaje. Film o morce oczywiście gdzieś tam hula na moim kanale, możecie sobie go zobaczyć. Kolejny nożyk też będzie klimatowy, aczkolwiek myślę, że w pewnym momencie się już z nim rozstanę. To jest Opinel numer osiem ze stali nierdzewnej inoksowej z rękojeścią z drewna dębowego, o ile się nie mylę. Nie jest to zwykły ten najtańszy buk, to jest już dąb. To jest niczym niepowlekane, chyba że producent tak zrobił. Film o nim też jest na moim kanale. Opinelek jest całkiem przyjemnym nożem, całkiem fajnym. Kiedyś używałem w restauracjach, czasami też mi się zdarza, jak nie mogę czegoś czymś pokroić. To znaczy obecnie za-, zamawiam głównie steki. Wybaczcie tutaj krówki wszystkie. Bardzo Was szanuję, dlatego jem steki. I wtedy się dostaje dobre noże. Natomiast do kurczaka czy do czegoś to się dostaje takie zwykłe noże i czasami taką soczystą pierś jest trudno pokroić, jeżeli to nie jest sznycel. Chociaż sznycel powinien być z cielęciny, ale to już nieważne. No tak, i wtedy on się bardzo fajnie rozpada, ale czasami bardzo niegrzecznie się zachowywałem, ale po cichutku po prostu chciałem gdzieś tam ukroić sobie mięso innym nożem, takim, który po prostu dawał radę kroić. Zobaczymy, jak długo ze mną Opinel zostanie. Myślę, że będzie jeszcze do jednego filmu użyteczny i myślę, że się pożegnamy gdzieś, bo szczerze to jest nóż, którego nie używam, a jak nie używam, no to po co mi taki nóż? A on głównie leży, więc może komuś się bardziej przyda. Więc będzie jeszcze jeden film z jego udziałem, a potem, potem chyba się pożegnamy. Mimo tego, że bardzo Opinele lubię, no to jednak kolekcjonerem nie jestem. Film o Opinelach jest chyba jeden albo dwa, dwa są, bo jest jeden bukowy, potem jest porównanie z tym, także jest historia Opinela i tak dalej, i tak dalej, bo to jest bardzo ciekawa historia tej marki. I teraz będzie nóż, który jest częścią czegoś większego, czyli multitoola, bo multitool to jest tak naprawdę kombinerki z dodatkami, składane kombinerki z dodatkami, no ale są tu dwa ostrza, tak naprawdę to są trzy, bo to jest nóż do cięcia pasów, nóż do otwierania paczek, nóż taki haczykowaty do czegokolwiek jeszcze, nie wiem, do cięcia tkanin. No i oczywiście nóż y, ząbkowany, bo jest ząbkowane ostrze, otwierane jedną ręką, blokowane liner lockiem ze stali czterysta dwadzieścia chyba. czterysta czterdzieści H C albo czterysta dwadzieścia H C.
Taka stal budżetowa, powiedzmy, jak cały multitool. Teraz już Wam nie pomnę, oczywiście jest pełne omówienie całego multitoola. Natomiast ma on jeszcze jedno ostrze, w związku z tym, że jest to Leatherman Charge w wersji z tytanowymi okładzinami, a nie aluminiowymi, no to jest tutaj nóż ze stali S trzydzieści V. I to jest pełnoprawne ostrze. Jeżeli ktoś chce używać tylko jednego ostrza i mieć multitoola, to nie musi kupować innego w ogóle, innego narzędzia. Wystarczy nosić tylko to ze sobą i to wystarczy, nie trzeba mieć noża. Natomiast wyciąganie tego, mimo że otwieranie samego noża i blokada, którą, którą jest zwykły liner lock, jest ok i wszystko jest łatwe i wszystko jest przyjemne, to jednak sam multitool jest dość ciężki i noszenie go na co dzień może nie będzie najwygodniejszym rozwiązaniem. Ale tak całkiem ok, więc są tu dwa pełnoprawne, duże dość ostrza, chociaż przyznam się szczerze, że tego z ząbkowaną krawędzią tnącą bardzo rzadko używam i, i raczej wszystko, jeżeli już miałbym robić, to tym. I ta S trzydzieści była już ostrzona, bardzo lubię S trzydzieści, powyżej S trzydzieści pięć V N, jak wiecie, jest to fajniejsza według mnie stal, zresztą dokładał się do niej Chris Reeve i do dzisiaj w Sebenza chyba stosuje tę stal. Także, także okej. Leatherman spoko, dzisiaj jest po prostu przepłacony i jest strasznie drogi. Ostatnio byłem w militariach, patrzyłem, a tam tysiąc złotych za Charge'a. Matko i córka, jakie to są ceny. Naprawdę nie wiem, czy nie trzeba by było kolejnego filmu zrobić i powiedzieć, że to jest już za drogie i że Leatherman jako cała marka jest już trochę za drogi. No i kolejny nóż, czyli E D C. E D C od Michała, kupiony od niego. I żeby Wam tutaj dokładnie powiedzieć, co to za PetrifiedFish, to jest to PetrifiedFish Zero. Jego, jego jakby nazwa, ta pełna, ten jakby numer referencyjny z zegarków, tak bym powiedział, to P F zero trzy, bo to jest wersja z czarnym tytanem, bo są jeszcze wersja jest z mosiądzu i jeszcze z czegoś i muszę przyznać, że są estetycznie ładniejsze, natomiast tytan wiadomo jest fajniejszy, bo to tytan, wiadomo, wszyscy lubią tytanowe i całe sety mają, całe zestawy tytanowe, bo musi być tytan, bo to jest taki najlepszy, najfantastyczniejszy materiał. No więc tutaj jest tytan i tutaj jest tytan, tylko tutaj jest po prostu barwiony. Stal sto pięćdziesiąt cztery C M, jeszcze filmu nie ma na ten moment, kiedy film ten wychodzi, który oglądacie, ale pewnie jak już oglądacie go później, to film już o nim będzie. Tutaj trochę przekrzywiłem przy nożach o blokadach, rozkręcałem ten nóż. E, okazuje się, że był kupiony, e, używany, tak jak mówiłem. Jak chcecie kupować używane noże, to od Michała, bo spoko, naprawdę w takim przyjeżdżają stanie, że ho, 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 jak to niektórzy mówią. Natomiast jest tutaj pewna rzecz, o której powinienem wspomnieć. Otóż miał on bardzo ostry czubek i tego czubka już nie ma, bo się ułamał i to jakieś dwa miesiące temu. I to nie wcale od jakichś ciężkich, potężnych prac, nie wiem, odginania czegokolwiek, nie wiem, czy na przykład prostowania szyn kolejowych. Po prostu się wziął i ułamał. Także jest tu bardzo taki czubeczek cieniutki. Sam nóż jest niebywale płynny, jest to chyba najpłynniejszy nóż, jaki kiedykolwiek miałem. Jest niebywale płynny, jest też całkiem fajnie wykonany, natomiast tu jest forma ponad wszystko i myślę, że tak się będzie nazywał ten odcinek z tym z tym nożem, bo forma jest ponad wszystko. Przede wszystkim design, potem jest użyteczność, wygoda i tak dalej. Choć samo ostrze jest dość duże, długie, jak na moje standardy oczywiście, i jest, no jest użyteczne. Natomiast cała forma tego noża już nie aż tak bardzo. Bardziej chodzi tutaj o design, ale w związku z tym, że jest to nierdzewna, fajna stal, choć nie proszkowa, sto pięćdziesiąt cztery C M, no to, no to jej używam, jest całkiem przyjemna, bo lubię N sześćset dziewięćdziesiąt ostatnio i sto pięćdziesiąt cztery C M. Uważam, że to powinien być już standard. Nawet powoli uważam, że D dwa już nie powinna być standardem, tylko raczej stale nierdzewne, lepsze po prostu, no bo te pieniądze, które trzeba dzisiaj za noże wydać, to horrendalne pieniądze wręcz, tak bym powiedział. Powinienem tu wrzucić Civivi Elementum, bo jeszcze niedawno ze mną było, no ale już jedzie do kogoś, yy, u kogo będzie gościć yy, dalej. Więc pokażę Wam nóż elegancki, jakiego używam. I to nie jest nóż. To jest prezent na święta od mojej kochanej małżonki, czyli Darii. Jeszcze wtedy nie była moją małżonką. I to jest, ym, to jest Victorinox, który będzie gościł u mnie już zawsze, ponieważ raz, że to jest prezent od mojej małżonki, a dwa, no to jest bardzo fajny Victorinox. To był Farmer, to jest Farmer X, mm, czyli ma nożyczki, bo ja zawsze lubię mieć nożyczki. On jest ciuteńkę większy od zwykłych, y, zwykłych Victorinoxów dziewięćdziesięciu jednomilimetrowych, bo ma dziewięćdziesiąt trzy milimetry, czyli tak jak mój rok urodzenia. E, tak, stary już jestem, e, dokładnie. I tak, i to była wtedy nowość, to był dość drogi scyzoryk, dzisiaj jest jeszcze droższy. Jest dość gruby jak na Gentleman Knives, żebyście mogli sobie go nosić gdzieś tam w garniturze. On jest dość grubawy i dość ciężki. Natomiast jest to scyzoryk, który był w mojej kieszeni, kiedy brałem ślub z moją ukochaną, więc tym bardziej jest to już wartość sentymentalna i nie żadne tam okładziny z damastu, z jakiegoś damastu tytanu i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy zwykłe aluminium. Dla mnie ten nóż już jest nożem pamiątkowym, nożem e, ważnym i dlatego tyram, jeżeli trzeba, ten <laughs> nóż tego Victorinoxa, a ten jest bardzo nieużywany. To jest chyba jedyny półkownik u mnie, choć oczywiście raz do roku też go użyję do jakiegoś otwarcia paczki, przekrojenia bułki czy ukrojenia jabłka. No ale jest to nóż oszczędzany ponad miarę nawet, no bo to już jest nóż sentymentalny i myślę, że jak kiedyś syna będę miał, no to może syn dostanie, jak już y, będzie miał trochę w głowie oleju, bo no bo jak będzie mały, to nie, bo ja wiem, też dostałem od ojca scyzoryk i zgubiłem. I dlatego właśnie kupiłem ten scyzoryk, bo chciałem sobie tak trochę sentymentalną podróż przeżyć. Więc to jest mój Gentleman Knives i nie mam żadnego drogiego, super ekstra, hiper tytanowego noża, który bym nosił tylko na takie wyjątkowe okazje. Jest to raczej to, jak trzeba będzie gdzieś iść i mieć nożyk ze sobą taki, wiecie, taki, który nie straszy, to to jest idealne rozwiązanie dla mnie, choć pewnie Pionier X albo coś innego z serii Alox będzie lepsze, bo będzie cieńsze, po prostu cieńsze i lżejsze. No właśnie, ale skoro mieliśmy taki elegancki nóż, to przejdźmy do noża survivalowego.
Bo wiadomo, że taki nóż muszę posiadać, nie wiem, czy mi się w kadr cały zmieści. Ontario Rat pięć. Ja mam pewne mieszane uczucia, bo chciałbym, żeby ten nóż miał kydeks, ale poza tym to ten nóż naprawdę spełnia chyba wszystkie moje potrzeby i już nieraz myślałem o tym, żeby go wymienić. Ale na samym końcu łapię się na tym, że po co mi wymieniać ten nóż, skoro i ten nie jest aż tak ciężko używany. No widzicie, trochę był tutaj używany. Nie jest oszczędzany, tutaj zrobiłem to samemu. Nie ma jeszcze o nim filmu, ale będzie wreszcie, jak się zbiorę na jakieś takie plenerowe przebitki, żeby Wam pokazać, bo taki nóż, no niegodnie jest, by było go pokazać bez pokazania, jak batonuje albo coś tam. Oczywiście pewnie nagram w pokoju taką u siebie ym, takie omówienie, ale no przebitki wypadałoby pokazać takie, wiecie, takie prawdziwe. Tak jak było w przypadku, wtedy to na wyjeździe nagrywałem i to było w przypadku noża S R K od Cold Steela. A to jest właśnie następstwo i zastępstwo za S R K. S R K to świetny nóż, ale chciałem mieć full tanga, no i spełniło się moje marzenie. Jedyne co, jedyne co bym tu poprawił w tym nożu, to jest pochwa. Ona jest absolutnie, to jest śmieć do wyrzucenia. Spełni swoje jakieś tam funkcje, ale no w porównaniu z jakimś kydeksem, czy nawet jakimiś takimi twardymi, plasticzanymi pochewkami, to, to, to jest paździerz. Absolutny paździerz. Więc tak, to jest Ontario Rat pięć, nóż dobry, nóż nie taki drogi jak niektóre. Podobają mi się jeszcze harpuny, wiem, że Kizer ma harpuna i to całkiem niedrogiego z D dwa. I jeszcze jest harpun od Kabara i to jest bardzo ładny harpun. No ale niestety są to drogie noże, jest to drogi nóż, a mi z głownią stałą jakby drugi nóż nie jest potrzebny. Chociaż myślę o tym, żeby mieć jakiegoś neka. No i oczywiście ten nóż zajmuje jak najwięcej miejsca. Nie wiem, czy się reszta zmieści. Przejdźmy do noża, który uważam, że każdy mógłby mieć i powinien mieć, jeżeli chce mieć nóż i mu to najczęściej wystarczy. Dzień dobry. To jest nóż utylitarny, czy nóż funkcjonalny, czy nóż typowo użytkowy i to jest nóż wysuwany na ostrza typu trapezowego, czyli jest to utility knife, jak mówią anglosasi. W tym wypadku mamy tu Gerbera i to jest Gerbert Prybird, o ile się nie mylę. To jest takie multinarzędzie, trochę tu jest otwieracz do butelek, tu jest jakiś tam łom, jakiś tam niby, powiedzmy, że ten, że śrubokręt, no jak się uprzesz, to tak masz. Tu jest nóż bezpieczny według mnie i nóż do cięcia pasów i lin, no i znaczy sznurków, nie lin, to jest zbyt cienkie. No i oczywiście tutaj mamy nożyk sam, który można wysunąć, wymienić. Jest to już trochę styrane ostrze, bo pracowało. Z drugiej strony już ma, jest jeszcze brudniejsze, bo cięło gont w ogóle, taki z papy gont do budy od psa. No i dlatego ten nóż jest trochę już brudny i, i trzeba wymienić te nożyki. Natomiast ze sto ostrzy od jakiegoś tam Stanleya widziałem za czterdzieści złotych na Allegro i są jeszcze ostrza takie, takie jak właśnie haki, jak harpuny. Tutaj mam gdzieś to ostrze. No coś w podobie do tego. Mniej więcej takie ostrze, więc też można sobie kupić. Wiem, że takie noże są najczęściej używane w snycerstwie. I samo to narzędzie kosztowało mnie trochę ponad stówę, nie ma jeszcze o nim filmu, ale są dużo tańsze alternatywy, również od Gerbera, również od innych producentów, od Milwaukee i takich, i jakichś tam innych. Są też rozkładane, Takie noże właśnie, że macie jak folder, tylko właśnie z takim ostrzem. I uważam, że to jest coś fenomenalnego, bo jak nie chcecie się nauczyć ostrzyć noży, nie każdy chce, chociaż polecam, i nie chcecie mieć no, noża, który musi być ostrzony w jakiś tam sposób co jakiś czas, no to to jest świetna opcja. W ogóle zrobię film o tych utylitarnych nożach, bo uważam, że to jest tanie, dobre rozwiązanie, które jest zawsze ostre, bo jak wymienicie nóż, to on jest zawsze ostry. A jak go łamiecie, to się nic nie stanie, to go wymienicie i koniec. Więc noże utylitarne bardzo na plus. I teraz nóż, który jest zupełnie innego stylu niż, yy, niż poprzednie, niż te, które Wam pokazałem. Nóż, który bardzo mi się podoba i ja lubię tego typu głownie. I to jest Sheep's Foot. Sheep's Foot od Kizera, czyli jest to model October. Nie ma jeszcze o nim filmu, będzie. Jest to już nóż raczej z tych super noży, czyli super materiały. Tytan, łożyska ceramiczne, stal C P M dwadzieścia C V, czyli odpowiednik amerykański M trzysta dziewięćdziesiąt. I co dla mnie ważne, jak widzicie, ja jestem takim trochę fanem finger choilów, czyli mogę sobie tu paluszek położyć i dość delikatne prace robić. Tak samo jest w przypadku tego rata, mogę tutaj sobie położyć palec i robić delikatniejsze prace. Mimo tego, że ten nóż jest jakby survivalowcem, którym można nawet batonować, to jednak da się robić delikatniejsze prace wymagające większej precyzji. I dlatego ten nóż mi się podoba. Mam go po prostu ze sobą często. To jest mój E D C, E D C nieduży, E D C niestraszny, no bo jak to może straszyć, tym się nie da przebić, w przeciwieństwie do tego noża. Taki sobie nożyk malutki, niepozorny i myślę, że na dłuższy czas ze mną zostanie, bo naprawdę mi się podoba projekt i naprawdę podoba mi się stal, jeszcze jej nie ostrzyłem, ale Kizer to jest mój pierwszy Kizer w ogóle, czy Kaiser, ale Kaiser to jest raczej taki, wiecie, pan, który kiedyś rządził drugą Rzeszą albo pierwszą Rzeszą, tam był Kaiser Wilhelm, czyli Wiluś, mówiąc gdzieś tam po zachodnio-wielkopolsku, za Wilusia tak było, no to Kizer bardzo mnie tu zaskoczył pozytywnie, bardzo się, bardzo się polubiliśmy z tym Kizerem i naprawdę nie mam absolutnie żadnych tutaj zastrzeżeń do tego noża, a jeszcze bardzo mi się podoba projekt. Wiem, że są dostępne w sprzedaży, również w Mikarcie, tylko są po prostu drogie, a mi się udało wyhaczyć taniej, z tym, że polowałem na inną wersję, bo tutaj wydawało mi się na przebitkach, że jest różowe złoto, a ja bardzo lubię połączenie takiej szarości srebra z czarnym i z różowym złotem. No, oceniajcie mnie jak chcecie, ale uważam, że różowego złota faceci się bać nie powinni, bo bardzo fajny jest to kolor. I ogólnie um, kiedyś to się nazywało czerwone złoto, to z, ze Związku Sowieckiego Polacy handlowali takim złotem czerwonym, bo chyba miało dużą zawartość miedzi, o ile kojarzę. Więc tutaj gdzieś może umieszczę, o tutaj obok dwa szaraki. I tak to się mniej więcej u mnie prezentuje. Tutaj pokażę, jeszcze jest morka. Tak to się mniej więcej u mnie prezentuje, taka o kolekcja. Tylko się okazuje, że to nie jest kolekcja. Tak jak już mówiłem, każdy nóż ma swoją jakby dziedzinę, w której jest dobry i jej nie dubluje. To znaczy, no, z Opinelkiem się pewnie pożegnamy, bo on może robić de facto wszystko. To jest koń roboczy, to jest moja pamiątka sentymentalna, która też pracuje czasami. To jest absolutnie koń roboczy. Tula używam do większości rzeczy i to są E D C. One się niby dublują, ale codziennie noszę inne albo staram się nosić inne. I to jest E D C raczej taki mniej tyrany, a to jest E D C w tym momencie bardziej tyrany. A to jest w ogóle nóż zupełnie inny. No i survivalowy, jego się nie da w jakiś sposób zastąpić, bo każdy z nich mógłby być survivalowym nożem, ale jak jedziecie na planowany survival i chcecie sobie, wiecie, połupać drewno, po, po, po ten, pociąć coś, ponaparzać tym nożem w jakieś gałęzie, to też nóż survivalowy się absolutnie tu dobrze sprawdzi. No i tego się nie zrobi ani tym, ani tym, ani tym, ani morką, ani niczym innym. Także tak sobie to trochę wymyśliłem i uważam, że jak coś jest utylitarne, non-stop używane i się nie dubluje w jakiś tam oczywisty sposób, no to, no bo jakbym miał tu sześć noży survivalowych, to wiadomo, że to by była kolekcja. No to uważam, że nie do końca jestem kolekcjonerem. No i ja jestem gościem, który się płynnie wyzbywa i kupuje kolejne. To znaczy, jak coś mi wpadnie do głowy i, i jest fajny, ładny projekt i mi się podoba specyfikacja, bo to jest główne clue, no to wtedy taki nóż do mnie wpada i jakiś czas jest. Do tej pory stałym punktem jest tylko to, yy, to na pewno i myślę, że to, bo to już od trzech lat mam ten nóż i to jest stały punkt. A dalej to zobaczymy, jak będzie, choć myślę, że nóż utylitarny też zostanie, bo taki chciałem właśnie. I podsumowując króciuteńko ten odcinek, jeszcze raz Was bardzo przepraszam za to, że tutaj się po prostu ukazało słowo kolekcja w tym tytule, no ale rozumiecie, zasięgi są lepsze, jak takie słowo się pojawi. Mam nadzieję, że przez to dotrę do większej ilości ludzi, a dzięki temu będą mogli zobaczyć moje omówienia konkretnych przedmiotów i wyrobić sobie na ten temat jakieś zdanie, bądź też zainteresuje kogoś właśnie takim gadżeciarstwem edecowym, yy, graciarstwem i tak dalej. Chociaż wtedy to zazwyczaj ludzi przepraszam, bo kupują przeze mnie noże potem i, i ja się źle czuję, że wydają swoje pieniądze ciężko zarobione albo zaoszczędzone na właśnie noże. No ale może to jest lepsza pasja niż niektóre inne i pewnie tańsza niż na przykład offroad. Pozdrawiam tu wszystkich offroadowców i Terenwizję w szczególności. Jednak jeżeli ten film Wam się podobał, a mam nadzieję, że się Wam spodobał, to mam do Was prośbę, bo chciałbym zacząć taką małą akcję, której chyba jeszcze nikt nie robił tutaj na polskim YouTubie, a ja bym chciał zrobić. Otóż chciałbym, żebyście na mój fanpage na Facebooku, na właśnie Taczewskiego, czy na mój Instagram, czy najlepiej na maila, bo tam chyba będą w najlepszej rozdzielczości te zdjęcia, właśnie żebyście wysyłali mi zdjęcia ze swoimi kolekcjami noży, latarek, zegarków, czymkolwiek, ze swoimi zestawami E D C, jeżeli nosicie, bo od tego są oczywiście grupy, ale bardzo chętnie sobie omówię coś takiego i nie zamierzam tu nikogo hejtować. Jeżeli ktoś nosi ze sobą nóż monterski i ma najtańszy tool od Ganzo, albo nie wiem, nosi latarkę za dziesięć złotych z jakiegoś dyskontu, to absolutnie nie ma powodu do hejtu, bo jeżeli tobie Mój drogi widzu, starcza to na co dzień, wystarcza i nie wydałeś przy tym milionów monet, to to jest dobry sprzęt i nie dajcie sobie wmówić, że jak ktoś ma coś taniego, to jest paździerz, bo to ma Wam wystarczać. A jeżeli nie macie na to budżetu albo po prostu macie ważniejsze rzeczy do kupowania, na przykład, nie wiem, dla swoich dzieci, albo czegoś do domu, albo macie poważne zobowiązania finansowe wobec innych, to absolutnie nie ma powodu, żeby kupować coś drogiego. Natomiast nie zamierzam tutaj też hejtować, co się zdarza na grupach, ludzi, którzy noszą ze sobą trzy noże. Nie do końca to rozumiem, nie do końca się z tym zgadzam, natomiast jeżeli chcesz nosić multitoola, scyzoryk i duży nóż, albo jeszcze do tego składak, to to jest Twoja decyzja, to tylko Ty nosisz. Więc jeżeli jesteście chętni, to oczywiście wysyłajcie mi swoje zestawy nożowe, kolekcje, wysyłajcie mi swoje zestawy E D C. Chętnie tutaj omówię w jakimś pilotażowym odcinku, pewnie tego dużo się nie zmieści naraz, ale myślę, że też zainteresowanie może nie być wielkie, więc po prostu tak Was tutaj gdzieś um, proszę. Jeżeli Wam się spodoba ta akcja, możecie mi oczywiście podesłać takie zdjęcia. Na maila ataczewski małpa gmail kropka com, na mój fanpage na Facebooku, czyli facebook kropka com ukośnik ataczewski. Tam na pewno możecie się ze mną skontaktować. Ja zazwyczaj odpowiadam, choć nie wszystko widzę, bo ten Facebook to jest taki... Ja nie za bardzo lubię Facebooka, przepraszam. No i oczywiście na Instagramie też jestem, instagram kropka com ataczewski. Gdziekolwiek do mnie napiszecie, czy macie te media społecznościowe, czy ich nie macie, to zawsze możecie wysłać tam zdjęcia. Na maila również. Myślę, że maila to już wszyscy dzisiaj mają, bo to taki dość archaiczny typ korespondencji. Więc tyle. Chciałbym rozpocząć po prostu taką akcję. Zobaczymy, czy to się powiedzie, zobaczymy, czy Wam się spodoba. Chciałbym po prostu coś omówić ciekawego, bo ja też jestem ciekaw, co nosicie oczywiście. I nie tylko chcę oglądać filmy, ale chętnie też chciałbym zobaczyć, co macie, a może nie chcecie nagrywać siebie i tego, co nosicie, więc zachęcam do tej akcji. Mam nadzieję, że wpadniecie do mnie. I jeszcze jedno pytanie, mam parę latarek, to nie jest też oczywiście kolekcja, to jest jakiś zbiór, który też jest płynny, ale jeżeli byście chcieli zobaczyć chyba moich pięć latarek naraz, jedna jeszcze nie była omawiana, mogę coś tam króciutko powiedzieć, to oczywiście, jeżeli macie taką chęć, zrobię taki film. W tym podsumowaniu jest dużo ważnych informacji, więc warto być tutaj do końca. Ale już nie przedłużam, kończę. Zaraz będzie kolejne omówienie. Wpadło kilka shortów na ten kanał i one się dobrze sprzedają, natomiast ja uważam, że to są trochę śmieciowe wyświetlenia, a nie takie jak oglądacie pełne omówienie, no ale coś dla rozrywki też tutaj musi być. Staram się dotrzeć do nowych widzów, więc te shorty też będą się sukcesywnie tutaj pojawiać i matko i córko, jakie one wyświetlenia wykręcają, to naprawdę to jest coś niesamowitego, jak ten algorytm na TikToku działa i jak to pozmieniało w ogóle social media teraz obecne. Nieważne, koniec, kropka. Nowych treści jest ostatnio na kanale dużo, będzie jeszcze więcej, mam nadzieję, nie zwalniamy tempa, chciałbym ten kanał wreszcie rozwinąć. Tak więc jeżeli spodobał Wam się ten film, to zachęcam oczywiście do zostawienia łapki najlepiej w górę oraz subskrypcji na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy Was nic nie ominie. Zachęcam też do udostępniania w swoich mediach społecznościowych, na grupach i wszędzie, gdzie możecie i gdzie chcecie tego filmu i innych moich materiałów, może się komuś przyda, a przy okazji gdzieś tam zwiększycie mi zasięgi i nowi ludzie będą mogli w stanie do mnie gdzieś tutaj przyjść.
A ja się chętnie z nimi zaprzyjaźnię, bo muszę przyznać, że mamy coraz fajniejszą społeczność pod tym kanałem i kilku stałych widzów jest naprawdę z wysoką kulturą i są naprawdę merytoryczni. I właśnie, jeżeli chcecie się merytorycznie wykazać, to zachęcam oczywiście do komentowania tego filmu. Sekcja komentarzy należy w całości do Was. Proszę tylko o kulturę wypowiedzi, aczkolwiek zawsze to mówię i zawsze to się spełnia, więc cieszę się bardzo, że jesteście takimi rozsądnymi i dojrzałymi widzami. Bardzo Wam za to dziękuję. No i oczywiście znajdziecie mnie nie tylko tutaj, bo znajdziecie mnie też na Instagramie, na TikToku, na Twitterze oraz na fanpage'u tego kanału na Facebooku i na fanpage'u i kanale Do Potęgi. Mam nadzieję, że też będziecie do mnie pisać na maila ataczewski małpa gmail kropka com i wyślecie mi trochę tych swoich zestawów E D C, kolekcji i tak dalej. Chętnie o tym podyskutujemy i zobaczymy, co nosicie u siebie. A tymczasem nie przedłużam już i żegnam się z Wami w tradycyjny sposób, także trzymajcie się tam ostro i pozdrawiam.